Cały czas tu jakieś afery. Cały czas jakieś rozróby. Niestety Rio pogonił Majkę przed chwilą dziad jeden. Musiałam na niego nakrzyczeć. Ale teraz całe szczęście się wyżyje na biednym Hektorku. To jest łobuz ten Rio, wiecie? Naprawdę. To jest łobuz. I tylko taki kot, właśnie jak Hektor, to se da z nim radę, bo się go nie boi. No. O, o, o. Łobuz niesłychany po prostu. A piękny, a gruby. Już go Ania nie poznaje na pewno. Tak? A my ćwiczymy dalej, nie? Bo już dzisiaj chyba nie skończymy tych ćwiczeń przez te rozpraszanie się z powodu psów i kotów, tak? Śliczne, wy jesteście też piękne. Wy się ładnie bawicie, tak pięknie się bawicie. Nie lisz mnie, nie lisz. Pięknie się bawicie, tak. Bardzo pięknie. Bardzo. No ślicznie. Dobra, ćwiczymy dalej. Czekajcie, czekajcie. Idźcie, idźcie. Nie, tu nie. Tu jest zajęte. Tak? Tu jest zajęte. Mm. Majunia przyszła. Cześć, Majuniu, moja słodka. Moje słodkie szczęście. Cześć, kochanie. Bandyta leży tu, wiesz? Drugi bandyta przewrócił krzesło. O, idzie bandzior. Ty mimo wszystko nie boisz się iść do niego, tak? O, Majeczka też się chce bawić po prostu z Hektorkiem, a, a Rio to tak trochę nie bardzo jest do tego przekonany, żeby Majeczka tu szalała. No, grzeczne bądźcie, tak, ślicznie, moja kochana, ślicznie. No dobra, dobra. O, to są warunki do ćwiczeń, właśnie to są warunki do ćwiczeń. No przepraszam, bo ja tutaj naprawdę muszę skończyć, bo praca czeka. No, papa. Cudne jesteście. No tutaj tylko taka sekunda ujęcie. Oczywiście kotki mają apetyt. Cieszy, cieszy. Dostaliśmy nową zabaweczkę od czytaczki naszej. Zobaczymy, czy się będzie cieszyć powodzeniem. A tutaj siedzi koleżanka nieprzejednanka. Cześć! Zobacz, mam dla ciebie jedzonko. Zapraszam ciebie. No, pyszne jedzonko podane pod nos. Czy takie luksusy pani pasują, proszę panią? Pani nie śpiewa? Co się stało? Cóż to się wydarzyło?
Oj, ty niuńka, niuńka moja kochana. Moja śliczniotka. Wiesz, jaka ty jesteś ładna, drobniutka koteńka. Człowiek by tak sobie chciał ciebie pogłaskać, a ty dalej jesteś stres, nie? Języczek idzie, o tak, lizanie, uszka po sobie, tak? Jakbym chciała cię dotknąć, to by był atak. Nie będę chciała. Zobacz, masz tu jedzonko, wcinaj. Jeszcze taka ładna scenka. O, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. To jest sukces. To jest krok milowy. Ale numer przegapiłabym. A coś tu się zmieniło, coś tu się wydarzyło. Gaja wyszła, wystawiła główkę i je. No, to jest, słuchajcie, sukces, trzeba otwierać szampana. To znaczy, że coś się w niej przełamało. Nie siedzi schowana, nie trzęsie się, tylko proszę. Fajnie, co? <laughs> O, i te się bączki ślicznie myją. One takie są czyściuchy, czyścioszki. Piękne kiciuńki. Co wy tam wyprawiacie, co? Majeczko, grzeczna bądź. O, super. Brawo. Brawo, Rioszku. Właśnie po to... Oj, nie wsadzaj tam łapeczki do, do drzwi. Żeście se znalazły zabawę. Niebezpieczna jest zabawa. No. Nie chciałabym, żeby się coś stało. Czekajcie, muszę te drzwi lepiej zablokować, wiecie, żabcie, bo tu znalazłyście sobie zabawę. Jest takie niebezpieczne, że uch. No, kto tam jest? Kto tam jest za drzwiami? Kto tam jest za drzwiami? Dzień dobry panu. <laughs> No i tak nam mija wieczór, a ja lecę do koteczków. No, słuchamy piosenki. Słuchamy pięknej piosenki. Słuchamy, tak. No. Słabo. O, jak słabo. Czy wy zasługujecie na jedzonko? Oj, chyba nie. Słaba dzisiaj piosenka. Coś wam chyba repertuar się skończył, tak? Hmm? Skończył się repertuar? Po prostu nikt tu nie jest głodny. A, a, a.
<laughs> Już wam daję, już kochane. Już wam wszystko szykuję. Tak. Już wam się sikuje. <laughs> Jak rzucę coś, to zaraz wszystkie lecą. Tylko ty masz repertuar niewyczerpywalny. Tak jest. Już głodzony kotku, mój kochany. Już, już. Już cioteczka karmi, już. Teraz zaczęły śpiewać dopiero. No. Tak. <laughs> Ty dawaj dzioba. Dawaj mi tego dzioba. Nie ma lekko, nie ma lekko. Najpierw wszystkie kotki muszą być wycałowane. Jakie to kruszynka malutka. Wszystkie koteczki. Ojejku, mój Boże. To było straszne. Straszne było tyle nie jeść dwie godziny. Kto tu rasował na biurku? No wiecie, jak nieładnie. Kto to mi tutaj robił porządki? Kto to mi zrobił porządki? Ech, proszę. Chodźcie, słoneczko. No chodźcie, moje słoneczka kochane. Już, już pędzę do was. Kochanie, zapraszam na śniadanie, bo kolacja się nie rymuje. Gdzie też nasza Gajunia jest dzisiaj? Ale widzieliście, jaki zrobiła postęp po południu? To jest naprawdę krok milowy. Aj, martwię się, bo widzicie, taki był straszny odzew a propos Kai, natomiast domu nie ma dla niej, nie? To naprawdę ktoś by z nią bardzo fajnie sobie mógł żyć. Ona jest super koteńka. To jest ten, tego typu kotek, którego nie można za tam za długo głaskać, bo, yy, bo uszczypnie, tak? Natomiast nie jest to tak, że od razu, to jest dużo tych głasków. Ja mam tutaj taką kotkę, którą można było tylko dwa razy pogłaskać, bo już za trzecim razem kąsała. No i pojechała do bardzo fajnego domu, do Krakowa. I się uspokoiła po jakimś czasie. Po prostu przestała to robić.
Także może tak być też z Kają. Tak, ja pamię-, jak się cały czas mam w, <laughs> w pamięci i w głowie jej piękne oczy. Takie oddanie człowiekowi niesamowite. Nie wiem, co z nią będzie. Dobrze, bączki, to co? Robimy przerwę, ciotka szuka Kajuni. Gdzie, Boże, Kajuni, widzicie, ta Kaja mi w głowie siedzi. Gajuni. A Gajunia jest na swoim miejscu tam wysoko. Dobrze, bardzo dobrze. Zaraz jej dam tam jedzonko. Ale przynajmniej raz widziałam, że coś jadła. Bo tak to nigdy nie wiem, czy jej nasze drzewiaczki nie zjadają. O ty łobuzie, ty. Ja ci dam. Tu Hektor pod drzwiami. Dziad. Dobrze. Robimy porządki. Czyli wyłączamy na chwileczkę kamerkę i wracamy za chwilę. No, ty umiesz śpiewać też, tak? Zaprezentujesz nam? Och, jak pięknie. A, ale po co? No przecież ja do ciebie nie pójdę, ja ci tylko jedzonko przyniosłam, popatrz. Och mój Boże. Jaki kotek niedobry. Jaki kotek? Kto tutaj tak narobił, powiedz? Takiego bałaganu, no. Kto? Proszę, kochanie, księżniczko moja, proszę. Tu masz, no, tu masz jedzonko. Księżniczko. No ale po co, kochanie, no po co? No powiedz. Wszystko jest dobrze, ja ciebie nie ruszam. Nie ruszam ciebie, nie unika, popatrz na mnie troszkę. Ej, zobacz, mrugam oczkami do ciebie. Zobacz, mam przyjazne zamiary. No zobacz, kochanie, no. Popatrz. No popatrzyła ślicznie, tak. Widzisz, koteczku, mrugam oczkami. Tak. Idę już sobie, zobacz, koniec wizyty, no. Już się wycofuję, już idę. No, żal mi ciebie okropnie, bo ty się nie nadajesz. Nie nadajesz się, tchórzyku.
Oj, biedna jesteś. Tutaj mam naszego miśka, naszego pięknego. Myśmy mieli obcinać pazury, bo poczułam, jakie to są pazury. Zaraz będziemy próbować. Zobaczymy, jak też koteczki się sprawują. Ależ to są pazurzyska. Jejku, strach się bać, jakbym po prostu w jeżo zwierza wsadziła rękę. Straszne. One tak szaleją. Te pazurki są im potrzebne. Jak poobcinam, to będą tu upadki różne. Ale chociaż troszeczkę, bo strasznie kujesz. Nie da się po prostu z takim kłotem wycimać. Ała, moja ręka. <laughs> Ła, ła, ła. Tak się właśnie proszę nie bawić, drodzy Państwo, z kotkiem. To jest antyinstrukcja. Nie wolno się bawić ręką. Trzeba wziąć jakąś zabaweczkę. O, i też kotek się bardzo fajnie bawi, a nie uczy się atakować rękę, bo potem jak on jeszcze troszkę podrośnie, to już wtedy robi się groźnie. I wtedy ludzie piszą, że kotek jest agresywny i tak dalej. A sami nauczyli, bo jak był malutki, to było fajnie, nie? Tak. Och, bączki, jakie to są energetyczne kotki. Dobra, ciotka bierze nożyczki. Uwaga, uwaga, uwaga. Scena czułości mamusi z dzieciątkiem, z Jaworkiem, mamusia z Jaworkiem. Pewnie synusie są na pewno mami synkami, bo to tak zwykle bywa. Zobaczcie, o jaka piękna scena. O jakie czułości. Oj Boże, że to człowiek musi rozdzielać to towarzystwo. Że też człowiek musiał udomowić kota i, i teraz musi jeszcze się bawić w jakieś takie sprawy, które natura powinna załatwiać. Że kotki sobie powinny żyć w takich warunkach, żeby potem mogły same sobie decydować, kiedy odejść od rodziny, kiedy zakładać nową, i żeby nie było ich za dużo, i żeby miały dobrze. Ale to marzenie ściętej głowy. No dobra, była piękna scenka, a teraz będzie masakra nożyczkami do obcinania pazurów. Ciach, ciach, ciach. Dobra, złapała się Buczynka. Buczynka jest piękna. Słuchajcie, na te wszystkie ogłoszenia, na te wszystkie udostępnienia, za które bardzo dziękuję. To jest aż niesamowite, słuchajcie. Zadzwoniła tylko jedna dziewczyna, czy ja rozdzielę kotki. No to na razie cały czas mówię, że nie rozdzielę, no bo szkoda mi okropnie rozdzielić koteczki.
Nic nie mówię, bo to się aż w głowie nie... O Jezu, przepraszam cię, żabko, wąsisko ci przycięłam. Nie chciałam, kochanie. Bo to się aż w głowie nie mieści, żeby był taki kot. Po prostu to jest niesłychana sprawa. Czekaj, słoneczko. Już zaraz. Obetnę ci tylko z przodu, bo to i tak jest bardzo dużo, wiesz? Albo jak tak grzecznie siedzisz, chociaż wolę ci na razie z tyłu nie obcinać. O, no coś niesamowitego, czy wyście to widzieli? Oto Buczynka. Niesłychany kot, no niesłychany. Teraz musisz, kochanie, uważać, wiesz, jak skaczesz, bo twoje pazurki już tak nie trzymają. Zobacz, przymierz. Widzisz? No, widzisz? Czekaj. Dobra, bierzemy następnego kotka. Czy uda się jakiegoś przechwycić? Na razie nie udaje się. Dobra, teraz padło na leszczynkę, która zobaczymy, jak się będzie sprawować. Dawaj łapeczkę, tak. Łapeczka, poproszę łapeczkę. Nie bój się, żabciu. Robimy szybciutko. Jak się nie będziesz wyrywać, to to jest błysk. Wiesz? No bardzo pięknie. No, jeszcze ten pazurek. Dawaj. Ciotka tak naprawdę obcina bardzo delikatnie pazurki kotkom, bo nie, nie lubię, jak mają tak mocno obcięte. Nie mają wtedy jak się trzymać drapaczków. Czekaj, czekaj, delikatnie, słoneczko, zobaczcie. Grzeczny kotek. Bardzo grzeczny kotek. Dobra. No i ostatni pazureczek, ten tutaj, wiesz? Już, słoneczko, już. No już, kochanie. Niesamowity kot. Kto chce takiego grzecznego kota? Jaki grzeczny, jaki malutki, jaki piękny. Mm. Dobra, biegaj. Biegaj, okej. No to mamy, proszę Państwa, pierwszego facecika. Tak zwanego miśka. Miśka Klonika. <laughs> On jest taki śliczny. On ma pod noskiem takie żółte tutaj. Taki kolor. I ten nosek czarny go wyróżnia. No, czekaj, zobaczymy, jak ty się będziesz sprawował. A ty masz łapę? W porównaniu do nich? Ty chyba będziesz dużym kotem. Fajnie, nie? Fajnie mieć takiego dużego misia.
Pięknie, brawo. I teraz jeszcze druga łapeńka wchodzi. Czekaj, czekaj, tą chowamy, a tą wystawiamy. I nie idziemy jeszcze. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. No wiadomo, że faceci to już się zaczynają problemy. Prawda? Dziewczynki takie grzeczne, a chłopaki już musi być jakiś problem. Czekaj, jeszcze nie. Masz takie ostre pazury. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, Niuniek. Kituś, bo ja bym nie chciała ci obciąć za dużo pazurka, wiesz? Bardzo bym nie chciała, a masz okropne. Czek, no czekaj. Popatrz, jeszcze jeden został z przodu, tylko jeden, ten. Ten taki, wiesz, co zawsze jest najtrudniejszy, pokaż. O, a teraz jeszcze daj tylne. Bo ty masz straszne igły. Poczekaj. Aj, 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 aj. Jeszcze raz. Hop. Zaraz będziesz ganiał. Zaraz będziesz ganiał, wiesz? Zaraz, kochanie, poczekaj. Masz takie igiełki. Aj. Dobra, jutro. Jutro nóżki tylne. Grzeczny był, prawda? <laughs> Powiedzmy. Dobra, dawać klonika. Yy, jaworka. Czy tu będzie jaworek? Jakiś tu się leje. Pokaż nosie. Masz białą łapę? Masz białą łapę. Cześć, prosto cię zabrałam z walki, nie? Ciekawe, jak ty będziesz siedział spokojnie, jak ja ciebie zabrałam prosto z walki. No, siedź. Dobra. Idzie nam tfu, tfu odpukać. Superowo. Dobrze, teraz patrzcie, biała łapka. Nikt nie ma białej łapki, tylko on. Także to są dwa koteczki, które się wyróżniają. Dobra. Czekaj, czekaj, ostatni ten z tych. I ostatni z tych. Uwaga, uwaga. Pięknie. Bardzo był grzeczny. Bardzo, patrzcie. Taki grzeczny, że hej. <laughs> Piękny kot. Piękny. Okej.
Kociaczki, rozrabiaczki rozrabiają na nowym drapaczku. Szaleją, a mamuńka sobie tu spokojnie patrzy. I kolejny dzionek im minął cudownie, im to minął cudownie, trzeba powiedzieć. Najadły się, pośpiewały, porozrabiały. Nie miały żadnych trosk. Ops. <laughs> I się tłuką parami. No jak tu takiego kociaczka samego oddać do domu, słuchajcie, no ja nie wiem, ja już się zrobiłam po prostu za miękka do tej dziedziny. O, proszę, klonik chce wyjść. A, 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 a. A one mają poobcinane pazurki, to troszeczkę im trudniej, ale obcięłam im tylko same końcóweczki. Właśnie po to, żeby mogły dalej szaleć. Po to jest też drugi kotek, żeby mógł energię swoją wyładować jeden i drugi. To jest dużo lepiej niż jak ma wyładowywać na piesku albo na przykład na yy, jejku. Na ludziach, na meblach. Miałam na myśli. Zawiesiłam się. Dobra, bo tutaj, chociaż nie wiadomo jeszcze, czy dobra, czy niedobra, bo tutaj takie fajne scenki się dzieją, ale chyba już skończymy filmik. Dzisiaj był filmik głównie z obcinania pazurków, ale były też sceny z moimi rudaskami, więc myślę, że wszyscy są happy. <laughs> Dobranoc.